Drugim krokiem radykalnego wybaczania jest przeżywanie uczuć. Tu wnikasz w emocje towarzyszące Twojej historii. Czasem trudno je zlokalizować, ale to naturalne. Ja jestem właśnie po to, aby pomóc moim klientom to zobaczyć i poczuć. Uważaj na duchowy bypass. Nie odcinaj się od trudnych uczuć. To one prowadzą do uzdrowienia. Nie tłumacz, lecz zobacz je i zaakceptuj. Emocje zawsze są połączone z naszym ciałem. Rozpoznaj, co tam jest, jak odczuwasz te emocje w Twoim ciele. To klucz do uwolnienia. Trzeci krok już w następnej rolce.